Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Wrażenia, interpretacja własna tego, co za nami.
Teraz wywiad był z telewizją.
A na skoczni.
Na skoczni myślę, że konkurs, taki konkurs o dwóch twarzach, bo mieliśmy grupę taką liderującą, gdzie była walka o medale i faktycznie później druga grupka to była walka o, o wejście do finału, która nas najbardziej interesowała, bo taki był, taki był też cel e, postawiony przed zawodniczkami. Taki myśmy sobie stawiali, żeby w konkursie drużynowym być w ósemce. E, w konkursie, w którym w ogóle zawodniczki debiutowały, bo na imprezie, na imprezie mistrzowskiej jest to pierwszy start. E, cóż, można powiedzieć tak, wynik satysfakcjonuje, bo mamy świadomość tego, gdzie jesteśmy i w którą, w którą stronę trzeba dążyć i ile jeszcze brakuje do czołówki. Natomiast jeśli chodzi o skoki, to one były już w przypadku części zawodniczek lepsze jak w dniu wczorajszym, natomiast to jeszcze nie takie skoki, jakie byśmy oczekiwali.
Dwie twarze widziałem też w naszej kadrze zawodniczej. Ania Twardosz, Kamila Karpiel, pojawił się taki mały uśmiech, natomiast Kinga Rajda i Asia Szwab to po prostu łzy w oczach i, i, i znaki zapytania nad głową.
No i co mam powiedzieć?
Właśnie, co my mamy myśleć?
Nie, tutaj nie ma co na myślenia. Kinga, Kinga zmaga się, zmaga się z problemami. Nie, nie, nie radzi sobie też tutaj, nie radziła sobie do tej pory e, z tą skocznią. Ona jest dosyć specyficzna i sprawiała jej duże trudności, bo sama mówiła, że nie może złapać ani właściwej pozycji dojazdowej, a z tego wszystkiego e, wszystko, wszystko inne też nie funkcjonuje tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. E, no Asia podobnie, szczególnie po pierwszym skoku, który, który kompletnie, kompletnie nie wyszedł. Drugi już był trochę lepszy, ale to też nie takie skoki, jakie byśmy oczekiwali po Asi.
A dlaczego, dlaczego Asia wystartowała dzisiaj?
E, tak żeśmy przyjęli od razu po, po kwalifikacjach, e, że różnica między, między Asią i Nicole, tam, tam były po prostu na punkty. E, postawiliśmy na Asię, która też miała po części już doświadczenie w konkursie drużynowym w Ljubnie.
Po tym skoku Asi trener myślał, że jest posprzątane, jeżeli chodzi o finał?
Nie, jeszcze jak zobaczyłem punktację później, to nie, natomiast po samym skoku tak trochę się nogi zmiękły.
Co jest najtrudniejsze w tym ściganiu czołówki?
dziesięć lat przepaści.
No właśnie, tego się chyba nie da zasypać tak szybko.
Znaczy, w skokach męskich, to tak już żeśmy ostatnio też rozmawiali, w skokach męskich to by było naprawdę trudno. W skokach damskich jest cały czas, tam jest jeszcze przestrzeń do, do, do poprawy i w momencie, kiedy się dokona kolejny krok, to później już jest bliżej czołówki. Przy czym czołówka też nie czeka i ona też swoje robi.
Tak się zastanawiam, dwa lata temu, gdybyśmy czwórkę wystawili, bo nie było po prostu czterech dziewczyn w Seefeld na miejscu, czy ten wynik byłby gorszy, lepszy?
Ja myślę, że też gdyby były cztery, cztery, cztery kobiety, cztery dziewczyny na tamten moment, myślę, że ósemka też była w zasięgu, bo, bo to jest tak, że tam jest cały czas ta czołówka, te pięć drużyn odjechało, natomiast, czy sześć nawet, no, reszta jest cały czas na takim poziomie, że reprezentacje mają po jednej dobrej zawodniczce, czasami dwie średnie zawodniczki, a reszta jest tak zbierana, zbierana trochę, może nie na siłę, ale z zawodniczek troszeczkę, troszeczkę słabszych. I coś takiego mieliśmy w skokach męskich no, końcem lat dziewięćdziesiątych, że z jednym dobrym zawodnikiem można było jeszcze skakać do szóstki. No, mniej więcej taka, taki dystans dzieli.
Śledziłem dzisiaj opinię kibiców, bo to też okazja, żeby taki kibic bardziej niedzielny spojrzał na zawody. Często pojawiają się uwagi, że tutaj widać braki w takiej podstawie technicznej. Ten lot, to lądowanie wygląda chwilami rozpaczliwie. Jak trudno jest to wypracować, żeby jakoś to wyglądało dla kibica?
Do lądowania, bo od tyłu zaczynamy, żeby było dobre lądowanie, musi być dobry lot, bo jak się źle dochodzi do lądowania, to lądowanie nigdy nie będzie właściwie wykonane. To jest niezwykle trudny element, podchodząc pod złym kątem do lądowania i jeszcze na złych metrach, bo skacząc dalej jest też łatwiej wylądować. Lot, no to jest kwestia, kwestia mimo wszystko obskakania na większych skoczniach i, i to cały czas, cały czas wprowadzamy, natomiast tego jest cały czas mało, mało, mało. No.
Trener mówi, że ugięły się nogi po skoku Asi trochę zmiękły, natomiast co się wydarzyło po serii próbnej, no bo to, to jeden przecinek trzy dziesiąte punktu to trochę katastrofalnie wyglądało, nawet Zaś Twardosz rozmawiałem, mówi, że trener zasugerował, żeby zostawiła plastron, jak, jak mówiła, że zapomniała skakać.
Nie, ja jej powiedziałem, ja, ona powiedziała, że ona nie umie skakać, ja powiedziałem, to oddaj numerek. No, no bo to, to...
To chyba nią wstrząsnęło trochę.
Ja taką nadzieję miałem, taką nadzieję miałem, bo ona trochę, trochę przybladła, natomiast później skoczyła już swoje, bo to są takie, takie trochę paniczne działania, które no, no jak nie wyjdzie skok, to nie wyjdzie skok. No i co robimy? Analizujemy, wprowadzamy korekty, idziemy do kolejnego skoku jak do pierwszego, ale nie, to nie jest miejsce i moment na panikę.
Właśnie, czy emocje to jest ten najtrudniejszy punkt współpracy z dziewczynami?
A jak jest z waszej strony, jak z nimi rozmawiacie?
To jest przepaść względem męskiej kadry, tak po szczerości.
No, no i tak to, tak to jest. Emocje, emocje grają, grają dużą rolę, natomiast to nie jest kwestia, którą nie można wypracować, tylko też trzeba i wobec nich z waszej strony trochę cierpliwości i zdobywać pole po prostu.
Ale to jest charakterystyka tej grupy, czy... Bo mi się trochę nie podoba generalizowanie ogólnie, że kobiecy sport to, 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 to z natury jest, jest od razu na, na płaczliwość nastawiony.
Mi się też nie podoba.
Te najlepsze zawodniczki takie troszkę twardsze się wydają.
E, tak, wydają się troszkę twardsze, one mają generalnie za sobą kilka dobrych lat doświadczenia i obycia w ogóle z pracą medialną. Mówiąc o najlepszych dziennikarkach, dziennikarkach, przepraszam, zawodniczkach, mówimy o zawodniczkach Austrii, Norwegii, Słowenii, gdzie za nimi jeżdżą tak jak, za, tak jak wy za chłopakami, tabuny, e, tam jest telewizja, tam są przekazy medialne, tam są konferencje prasowane, to mają na, na co dzień.
Jeśli chodzi o nasze zawodniczki, to to jest jedyna okazja, kiedy oni w ogóle mają spotkanie z dziennikarzami.
No ale kiedy ta okazja się pojawia, to potem żadna z nich nie przychodzi, kiedy jest porażka, jak wczoraj, i to, trochę od nich też wychodzi, że one nie chcą.
Ja myślę, że to jest też wasza wina. Ja myślę, że to jest też trochę wasza wina, z tego względu, że trzeba też zrozumieć i spróbować podejść później, a nie obrażać się od razu, że nie, że się, że nie podchodzą. Trzeba też...
My tutaj, my tutaj nie możemy później.
Nie mamy, nie mamy możliwości tu.
<laughs> My tylko tu możemy stać.
Ale, ale sam wiesz, że są możliwości podejść później i czasami to wykorzystujesz. Jeśli tutaj nie potrafisz wykorzystać, no to to już jest taki obopólny problem.
Trenerze, spodziewał się trener, że mogą być tak duże trudności w tym sezonie po fajnym poprzednim.
Bo czy trudności mogą zawsze wyniknąć, to nie jest tak, że, że one nie wynikają, ale patrząc przez pryzmat sezon do sezonu, to mamy trudności faktycznie, czy trudności posiada jedna zawodniczka. Bo w zeszłym sezonie faktycznie Kinga robiła taki fajny parasol ochronny nad pozostałymi zawodniczkami, gdzie zdobywała regularnie, pojawiała się w trzydziestce, zdobywała punkty.
Resztą.
Tutaj mieliśmy fajny wynik i to wszystko dało taki parasol, że fajnie jest, natomiast za plecami cały czas zawodniczki się się rozwijały. W tym roku y, zrobiła przeskok Ania Twardosz. Pewnie, że to nie jest tak, jakbyśmy chcieli. Chcielibyśmy oglądać na podium zawodniczki, bo o to nam zależy. Nam, my chcemy wygrywać. Przynajmniej ja mam taki cel. Ja chcę wygrywać. Nie zależy na tym, żeby stać i oglądać y, i przebierać nogami, czy się awansuje do trzydziestki, czy nie, czy się awansuje do konkursu. Celem jest wygrywanie, bo po to się uprawia sport.
No ale z chłopakami też tak było, <laughs> że trzeba było też dojść do tego, nie?
No, dziękuję za zrozumienie. <laughs>
E, dwójka do mikstu, oczywista, czy, czy Ania Twardosz, Kamila?
Zdecydowaliśmy, y, tak, Ania i Kamila. Kolejność jeszcze nie ustalona.
A, a, a w przypadku Kingi, która no tu jest mocno rozbita, wchodzi w Rachubę start na dużej skoczni, na tej, na której zajmowała, nie, na, na normalnej była szósta.
Nie, jak najbardziej. Nie, nie, nie. Normalnie, normalnie podchodzimy do treningów i będziemy... Też mamy mniej treningów jak w przypadku mężczyzn, bo mamy tylko, my musimy po tym trzecim skoku w poniedziałek już zdecydować. Natomiast zdecydujemy w poniedziałek.
Jeszcze tak okołoskokowe pytanie. Wczoraj Austriacy protest składali. Na ile to ma szansę powodzenia, bo to rzadka sytuacja.
Znaczy nie, protest jest na pewno już odrzucony, bo nie sądzę, żeby był, bo protest, składasz protest do piętnastu minut po zakończeniu konkursu na udokumentowanym druku, wpłaca się kaucję i tak dalej i wtedy decyduje jury. Jury albo protest przyjmuje, wtedy coś się dzieje, albo protest zostaje odrzucony. Do wczoraj się nic nie stało, także myślę, że jest po temacie.
A trener był zdziwiony tym skróceniem najazdu, czy rozumie tę decyzję?
Tak, nie, nie, nie rozumiem tego, bo, bo najazd skraca jury. Jury zbiera się w momencie, kiedy y, osiągnięte jest dziewięćdziesiąt pięć procent H S, czyli akurat seria była taka, że tam nie było takich długich skoków i to było zdziwienie. Jeśli warunki poprawiły się w tym momencie, to nie robię nic innego, tylko odczekuję chwilę i zawodniczka skacze z tego samego rozbiegu. Było to co nieco dziwne.
Wracając do tej drużynówki, yy, z jednej strony fajny wynik, bo siódme miejsce, miejsce w ósemce i trzeba się cieszyć, a z drugiej strony jest taki niedosyt yy, trochę, czy nie? Bo tak ja mam takie mieszane uczucia co do tego konkursu i wygląda na to, że dziewczyny chyba też nie do końca wiedzą, czy się cieszyć, czy, Czy jednak zdają sobie sprawę z tego, że mogłoby być znacznie lepiej?
Znacznie lepiej, ja myślę, że na dzień dzisiejszy te skoki jakościowo mogły wyglądać lepiej, natomiast miejsce myślę, żeby nie było dużej różnicy, bo tam do szóstego brakowało, tam już tam jest dosyć duża strata. Natomiast no, te skoki mogły wyglądać inaczej, można było, można nie było mieć tych miękkich nóg, tylko dreptana, czy będzie do finału, tylko mogło być pewne wskoczenie do finału.
Dla was to cenne, że to jest miejsce w ósemce, to zapewnia stypendium, jak to wygląda?
Nie jestem przekonany, czy zapewnia stypendium z tego względu, że tam jest tak, że musi być konkurencja olimpijska i wiem, że o miksty też tak było. Natomiast jest to, jest to jak najbardziej cenne, bo tak jak mówię, dziewczyny po raz pierwszy debiutowały na imprezie, na im, w ogóle na imprezie mistrzowskiej jako drużyna. To jest istotne, że pokazaliśmy, że mamy cztery, a nawet więcej zawodniczek, bo mamy tutaj też zawodniczkę, która nie występowała, występowała w konkursie indywidualnym, być może będzie startowała w konkursie na dużej skoczni, czyli coś się zaczyna dziać. Teraz naprawdę od nas wszystkich wymaga to strasznie dużo pracy, nakładu pracy, zrozumienia i cierpliwości, żeby to faktycznie ruszyło, bo to nie ruszy z dnia na dzień, to nie ma takiej opcji. Będą wzloty i upadki, wszystko będzie, będzie się działo, to się będzie kotłowało, ale w efekcie tego na końcu, tak jak mówię, chcemy wygrywać.
A takie szczere wypowiedzi Kamili na przykład, która mówi, że yy, nie, nie za dobrze się dogadujemy z trenerem Kruczkiem, to pomagają, czy raczej psują yy, yy, to, co się dzieje w grupie? No bo czasami szczerość jest cenna, a, a...
Znaczy nie, ona jest cenna, tylko to, tak jak mówię, tego typu, tego typu wypowiedzi jak są, to raczej jakby w grupie zostawały, to można sobie wszystko wyjaśnić. Myślę, że, że tutaj tu kwestia nie jest jakoś przesadzona, bo Kamila ma charakter, jaki ma. I myślę, że tutaj od tego, po to jesteśmy we dwójkę z Marcinem, żeby w takich sytuacjach, kiedy coś nie gra, to idzie inny i wytłumaczy. Natomiast idea, idea skakania jest ta sama i to jest najważniejsze.
No dobra, trener pracuje z kobietami, to żona pomaga czasami, coś podpowie?
Pomaga, bardzo pomaga. Dziękuję, mogę tutaj, <laughs> to, to bardzo pomaga, no.
No właśnie, no bo, bo, bo trzeba umieć podejść i zrozumieć kobiety dobrze, mimo że mamy z nimi styczność na co dzień, no to jednak y, y, wskazówki żony pewnie też bywają cenne.
Bardzo. Nie, na, naprawdę, to jest, to jest cenne, bo czasami, czasami jest sytuacja, że nie ma pomysłu, nie ma pomysłu, a ten pomysł przyjdzie, a spróbuj może tak albo tak.
Trenerze, ja mam jeszcze pytanie o miksta. Kamilę, jak, jak o to zapytaliśmy, to ona cała w skowronkach, że ona super się czuje skacząc z chłopakami, no ona ma już doświadczenie. A jak w Rasnovie Ania się czuła? Czy to ją nie spalało?
Była trochę, trochę speszona, natomiast ona w Rasnovie skoczyła dobry konkurs.
Mhm.
Także tutaj e, one się muszą też uczyć przebywać w, w towarzystwie chłopaków i tutaj nie jest, nie jest kwestia taka, że to są chłopcy, tylko to są, e, to są mistrzowie, to są herosi, którzy gdzieś są, przewijają się i oni do tej pory, czy często obserwowane, mogą y, dziewczyny ich obserwować tylko przez pryzmat telewizji, czy wywiadu, czy przeglądają w internecie, natomiast bycie tak na, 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 na co dzień, czy nie wiem, przybijanie sobie piątki, e, pozowanie na, tych, na tym, to jest, e, to jest czasami, myślę, mocniej stresujące jak samo skakanie.
Mistrzowie. No właśnie, to chyba dla nich główne wydarzenie tak naprawdę mistrzostw, że mogą sobie z Kamilem, z Dawidem, bo pewnie tak będzie, że z nimi mogą skoczyć.
Czy to główne wydarzenie? Nie wiem, nie wiem, czy tak jest. No tutaj mamy Kamilę, która ma za sobą doświadczenie już w, w imprezie mistrzowskiej. Dla Ani to są w ogóle pierwsze zawody mistrzowskie, seniorskie. Także dla niej, myślę, każdy dzień jest, jest czymś nowym.